dziesięć popularnych ras psów z dużymi problemami. Niestety, ale niektóre z tych bardzo popularnych ras psów mogą mieć spore problemy, zwłaszcza problemy zdrowotne. I dzisiaj właśnie o takich psach, o których słyszeliśmy wszyscy. Są to psy te najpopularniejsze z psów wybieranych i niestety w przypadku dużej części tych psów mogą pojawiać się problemy. Więc warto wiedzieć, jakie to mogą być problemy i na co musimy uważać. I oczywiście wszystkie dzisiaj wymienione psy to doskonali psi towarzysze, świetny wybór, ale musimy nadal pamiętać o problemach. Zacznijmy od owczarków niemieckich, czyli psiego ideału. Psy niesamowicie mądre, wierne, wszechstronne, doskonały pies rodzinny, stróżujący, pracujący, oczywiście jeśli trafi w odpowiednie ręce. Niestety, ale też pies, który może cierpieć z powodu tej popularności i dążenia do tego, żeby ten pies miał odpowiedni wygląd. Dążenie do takiego mocnego opadania grzbietu doprowadziło do tego, że owczarki niemieckie bardzo często mogą się mierzyć z problemami z dysplazją stawów biodrowych. I jest to coś dla nich niebezpiecznego, mocno obciążającego, niestety bardzo często się pojawiającego, zwłaszcza można powiedzieć, że w tych liniach wystawowych. I jest to naprawdę duży problem i ten pies może po prostu źle to znosić. Więc pierwszy ten pies to owczarek niemiecki i dysplazja stawów biodrowych. Kolejnym psem, którym jest popularny i może mieć problemy, jest chihuahua. Najmniejszy pies świata o wielkim charakterze, wielkiej osobowości, pies niesamowicie wesoły, często spokojny, chociaż uwielbiający ruch, uwielbiający też swoich opiekunów, ale pies, który może mieć problemy właśnie wynikające z tego, że wiele osób dąży, żeby chihuahua był jak najmniejszy. Wręcz do przesady. Ten najmniejszy pies świata według niektórych powinien być naprawdę psem miniaturką miniaturki, co niestety przekłada się na bardzo duże problemy z kośćmi, z oczami, z sercem, ze stawami, gigantycznymi problemami przy rodzeniu no-, młodych chihuahua. To jest po prostu pies, który w przypadku tych najmniejszych, nie wiem jak to nazwać, wersji, w przypadku psów, które są efektem dążenia do miniaturyzacji całkowitej, pojawiają się gigantyczne, wielkie problemy. I o ile chihuahua taka normalna będzie psem, bezproblemowym psem, który potrafi żyć bardzo, bardzo długo, o tyle te psy, które wynikają, są efektem tego dążenia do miniaturyzacji, będą miały gigantyczne problemy.
Trzecim psem na liście jest buldog francuski i jego krótka kufa. Krótka kufa, która będzie się pojawiać w tym materiale jeszcze kilka razy. Oczywiście pies mogący być doskonałym psem do towarzystwa, miłym, przyjacielskim, doskonałym towarzyszem, raczej nie sprawiającym żadnych problemów, ale właśnie z wyjątkiem tego, co może wynikać z krótkiej kufy. Z krótkiej kufy, która niestety, tutaj to samo, w efekcie dążenia do wyhodowania psów o pewnym wyglądzie, zreduko- ze zredukowaną kufą można powiedzieć całkowicie, niestety doprowadziła do tego, że pies, który mógł mieć problemy, ma te problemy bardzo często. Problemy z oddychaniem, z oczami, ale też z powodu niedotlenienia, również powody z sercem. Psy te mogą wręcz cierpieć. Niekiedy muszą nawet być poddawane specjalnym operacjom, żeby ta zbyt krótka kufa, te problemy z oddychaniem i z całą resztą niestety mogły, niestety nie spowodowały nawet jego śmierci. Więc niestety maksymalne skrócenie kufy jest gigantycznym problemem u buldogów francuskich. Więc jeśli wybierasz buldoga francuskiego, to z hodowli, która myśli. Następnie mamy dwa psy. Owczarka australijskiego i border collie. Ale oczywiście nie dotyczy to tylko tych psów, one są takim przykładem. Chodzi tutaj o umaszczenie Blue Merle, czyli naprawdę piękny wygląd, niespotykany, doskonały i niestety coś, co powoduje, że hodowcy, dążąc do uzyskania jak największej liczby szczeniąt posiadających to umaszczenie, niestety doprowadza również to do tego, że mogą pojawiać się problemy. Problemy ze słuchem, problemy ze wzrokiem, plus trochę rzadziej, ale jednak problemy z sercem, więc tutaj trzeba uważać, ponieważ krzyżowanie, łączenie na przykład dwóch przedstawicieli Blue Merle może spowodować, że te problemy mogą być częściej spotykane. I oczywiście są to psy doskonałe, świetne psy pracujące, psy niewiarygodnie inteligentne, mogące być doskonałym ps-, doskonałymi psami pracującymi, pod pewnymi warunkami również psami rodzinnymi i w tym umaszczeniu naprawdę genialnie wyglądające. Tylko pamiętajmy, że to dążenie do pięknego wyglądu niestety może wiązać się też z dużymi problemami. Berneński pies pasterski. Pies o bardzo fajnym charakterze, bardzo ciekawym wyglądzie, który chyba wszystkim się podoba, no prawie wszystkim. Często wybierany jako pies rodzinny, również jako pies stróżujący. Niestety są to psy bardzo krótko żyjące. I ten pies naprawdę potrafi się wyróżnić w bardzo negatywny sposób, jeśli chodzi o tą długość życia. Niestety są to psy narażone na choroby nowotworowe, które W przypadku tych ras, tej rasy, przepraszam, są bardzo mocno zagrożone chorobami nowotworowymi. Niestety w przypadku berneńskich psów pasterskich te choroby zdarzają się bardzo, bardzo często, co niestety przekłada się na ich bardzo krótkie życie. Niestety jest to gigantyczny problem. Oczywiście psy te mierzą się również z innymi problemami, ale to właśnie te zagrożenia, które skracają ich życie, są najpoważniejsze, a bardzo szkoda, ponieważ no jak wszystkie dzisiaj wymienione psy, są to psy o bardzo fajnym charakterze, potrafiące być doskonałymi towarzyszami. Shih Tzu. Tutaj może te problemy wynikające ze skróconej kufy nie są tak poważne jak u buldoga francuskiego, ale jednak musimy nadal o nich pamiętać. Trzeba uważać na oczy, na upały, zbyt mocny, intensywny wysiłek. Pojawiają się też w przypadku tego psa problemy z wypadającym dyskiem, z kolanami, z zębami, chociaż to jest pies naprawdę świetny. Oddany, wierny, lojalny, ale też niezależny, mający swoje zdanie, lubiący robić wszystko po swojemu, tylko że to pies tak potrafiący w doskonały sposób zachować taki balans pomiędzy tą niezależnością a gigantyczną wiernością i lojalnością. Doskonały pies do towarzystwa, oczywiście chodzący swoimi drogami, ale to tylko dodaje uroku temu psu. Naprawdę bardzo fajny pies. Cavalier King Charles Spaniel. Genialny pies do towarzystwa, łagodny, oddany, bezproblemowy. Świetny wybór prawie dla wszystkich. Niestety ten jego wygląd, dążenie do podkreślenia tych niektórych cech tego wyglądu spowodował, że ma on problemy z niezbyt dużą czaszką, co przekłada się na problemy neurologiczne, które niestety mogą być dla tego psa bardzo, bardzo groźne. A jeśli dodamy do tego, że pojawiają się one stosunkowo często, to niestety jest duże prawdopodobieństwo, że takie problemy się w naszym przypadku, w przypadku naszego psa pojawią. Pies, który ma świetny charakter, doskonałe zachowanie, naprawdę dla wielu jest to pies idealny. Niestety grożą mu duże problemy zdrowotne. Oczywiście rzadziej pojawiają się na przykład problemy z oczami, sercem, ale one też się pojawiają. Jednak to właśnie te problemy neurologiczne muszą, nie muszą, niestety pojawiają się bardzo często i musimy na nie bardzo mocno uważać. Tutaj może od razu powiem, że w ogóle w przypadku tych dzisiaj wymienionych psów musimy szczególnie uważać, kiedy wybieramy hodowlę, z której będziemy kupywać tego psa, oraz musimy uważać, kiedy te psy wychowujemy, kiedy z nimi żyjemy, żeby je obserwować. Ale idźmy dalej. I mamy bulteriera. Okej, może to nie jest popularny pies. Nie spotykamy go zbyt często, ale jest on takim przykładem. Podobnie jak wspomniany owczarek australijski, border collie i umaszczenie blue merle, w przypadku bulterierów pojawiają się dwa problemy, takie charakteryzujące niektóre psy. Psy, które mają dużo białego koloru, są to psy często zagrożone głuchotą. Częściej niż inne psy zagrożone głuchotą. Do tego bulterier jest psem, który jest bardzo odporny na ból. Dla wielu może się wydawać to żadnym problemem. W rzeczywistości niestety potrafi to być gigantyczny problem, zwłaszcza że ta odporność na ból oznacza, że psy te bardzo późno sygnalizują choroby, skaleczenia, może nie skaleczenia, ale jakieś kontuzje. To są psy, jedne z psów, które musimy obserwować szczególnie uważnie, żeby móc zobaczyć po prostu, że coś się dzieje z nimi nie tak. Dlatego musimy je naprawdę mocno obserwować i pamiętać, że on nie będzie nam pokazywał, sygnalizował, że coś jest nie tak. I to dotyczy naprawdę sporej grupy psów. Kiedy się in-, będziemy interesować jakimś psem, to dowiedzmy się, czy te problemy w przypadku tych psów nie występują. I już przedostatni jest mops, czyli wszystkie problemy buldoga francuskiego. To pies doskonały, jeśli chodzi o psy do towarzystwa. Miły, przyjacielski, bardzo mocno się z nami wiąże. Jest takim bezproblem, jest takim bezproblemowym psiakiem, bardzo miłym, bardzo przyjacielskim, doskonałym towarzyszem osoby samotnej, rodziny, tych troszkę większych dzieci. Niestety tutaj również to dążenie do maksymalnego skrócenia kufy doprowadziło do szeregu problemów z oczami, z oddychaniem, a co za tym idzie z sercem. Niestety w dużej części te psy, które mają tą kufę właściwie zredukowaną całkowicie, mogą przez całe życie mierzyć się z dużym, z dużym cierpieniem. Tak należy to nazwać. Te psy po prostu będą cierpieć. I te problemy, które mogą się wydawać nam no niezbyt duże, no niestety są gigantyczne. I musimy na to uważać. A hodowle, które po prostu stawiają na sprzedaż, nie patrząc na zdrowie, na komfort psów, no niestety powinny być zakazane. Ostatni jest jamnik. Jego niestety zbyt krótkie nóżki. Nóżki, które powinny być troszkę dłuższe, kiedyś były troszkę dłuższe, nadal są jamniki, są jamniki z tymi nogami dłuższymi. Niestety ten trend wyglądowy, tak to nazwijmy, doprowadził do tego, że te nóżki są zbyt krótkie i wiążą się z tym gigantyczne problemy z samymi nogami oraz oczywiście z kręgosłupem. Niestety te psy, które mają te nogi bardzo krótkie, mają, mogą mieć, szczęśliwie nie mają, tylko mogą mieć gigantyczne problemy z kręgosłupem. Porażenie jamnicze, niedowład, to wszystko może w przypadku tych psów z tymi króciutkimi nogami występować, a bardzo wielka szkoda, ponieważ jamnik jest jednym z najbardziej niedocenianych psów. Oczywiście wiele osób, czy to ze względu na wygląd, czy to na, ze względu na ten gigantyczny indywidualizm tego psa, no, nie bierze jamników pod uwagę. W rzeczywistości to pies niesamowicie oddany, wręcz o nas zazdrosny, kiedy nie poświęcamy mu zbyt dużo czasu. No ale oczywiście jest to pies z gigantycznym charakterem, osobowością, niezależny, ale przy tym niesamowicie inteligentny i niesamowicie oddany. Jeden z najfajniejszych psów na świecie. Niestety to dążenie do coraz krótszych nóżek mocno się odbija na jego komforcie, ale co niestety ważniejsze, na jego zdrowiu. Ta lista była jedną z najsmutniejszych list, jakie tworzyłem, ponieważ wszystkie te psy są doskonałymi psimi towarzyszami, niestety skrzywdzonymi, co tu dużo mówić, przez ludzi, którzy dążąc do niektórych cech, najczęściej jeśli chodzi o cechy wyglądu, jeśli chodzi o wygląd tych psów, doprowadzili do tego, że te psy mogą mierzyć się z dużymi problemami. I o ile głuchota to coś, z czym pies może żyć, niezbyt komfortowo, ale może, o tyle problemy z sercem, problemy z oczami, problemy z oddychaniem, coś, co powoduje, że nasze psy cierpią, niestety nie jest czymś fajnym. Dlatego, kiedy wybieramy psy, musimy myśleć, z jakimi problemami będziemy się mierzyć, ale też musimy pamiętać, że niektóre kierunki, w których podąża hodowla psów, są błędne. Powodują, że nasze psy będą cierpieć, że będziemy mieć z nimi problemy i że powinniśmy się dziesięć razy zastanowić, zanim wybierzemy na przykład mopsa z całkowicie skróconą kufą, co będzie dla niego oznaczało, że te kilka, kilkanaście lat życia może mieć z tego powodu duże problemy. Zastanówmy się dziesięć razy, jakiego psa wybieramy. Wszystkie dzisiaj wymienione psy są bardzo fajne, ale mogą mieć problemy. Jak każdy pies, te mają te problemy częściej, dlatego musimy uważać, obserwować i opiekować się nimi bardziej niż innymi psami. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam ponownie.